Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I uwierzcie bądź nie, ale kupiłem ponad 30 tysięcy coinów, Pokecoinów, żeby zdobyć tego Pokemona. Ale wcześniej, czy wiecie, co to jest Prime Gaming? Prime Gaming otrzymujesz za darmo, za darmo wraz z subskrypcją Prime. I non-stop na stronie otrzymujesz coś nowego. Dzięki Prime Gaming otrzymujesz rzeczy, których nikt nie będzie miał lub nie może mieć już na chwilę obecną. I te przedmioty zmieniają się co miesiąc. I co ciekawe, aktualnie nowa paczka, która właśnie jest na Prime Gaming, dostarcza nam inkubator, sorry, super inkubator, który pozwoli nam mieć szansę na zdobycie Shiny Noibata. Jeśli chodzi o Prime Gaming, zdobywanie dropów ze strony do różnych gier jest bardzo proste. Wystarczy wejść na stronę główną Prime Gaming, wyszukać grę, która Was interesuje i po prostu kliknąć odbierz. I albo otrzymamy kod specjalny, ewentualnie łącząc nasze konto z Prime Gaming, otrzymujemy bezpośrednio nasze przedmioty do gry. A teraz przejdźmy do tematu, jakim jest Halloween 2022 Event. Sam event trwa od 20 października do 1 listopada. I podczas eventu mamy możliwość spotkania po raz pierwszy i zawalczenia po raz pierwszy z Mega Banettem. Co najciekawsze, obecnie jest możliwość pokonania tego Pokemona solo. Jedna osoba dokonała tego przy użyciu ataków Hex oraz Dazzling Gleam. Czyli oczywiście Banette musi mieć te ataki, żeby tutaj było o wiele łatwiej. I to jest najprostszy moveset, jaki tylko możecie spotkać. I gracz wykorzystał tutaj Mega Gengara, Gengara, Mewtwo, Mewtwo i oraz chyba na samym końcu wykorzystał jeszcze Hydreigona, którego nawet praktycznie nie użył. Jednak z tego, co zobaczyłem w obliczeniach, jest szansa na pokonanie właśnie tego movesetu, wykorzystując tylko jednego Pokemona. Mega Gengara. I oczywiście jak najlepiej zrobić to jest wbić go na level 50. Pokémon GO oczywiście pewnie już teraz zauważyliście, ale mamy już całkowicie nowy design naszej mapy. Jeśli miałbym tutaj ocenić, to szczerze mówiąc wygląda to świetnie. Kolorystycznie brilliant. Oczywiście pomarańczowy jest to kolor, jak nie patrzeć, jesieni, jak i też Halloween, ale ja bym tutaj powiedział, że niepotrzebnie tutaj dali nasze tutaj te listki na samym dole. Przejdźmy do specjalnego researcha, który w tej chwili jest dostępny, oczywiście poprzez researche i special. Na chwilę obecną Mysterious Mask. Mysterious Mask oczywiście jest to nazwa do questu, jak i też jakby omówienie Pokemona, jakim jest Yamask. Jednakże cyfry, które w tej chwili widzicie, czyli 13, 13, 9, 49, nie są przypadkowe. I to jest ciekawostka. Co byście pomyśleli na temat liczby 13, 13? Macie chwileczkę, żeby się zastanowić. Już? Czy jeszcze nie? No dobra, powiem wam. Jaki ma numer obecnie Yamask w naszym Pokédexie?
5, 6, 2. 5 plus 6 plus 2 daje nam 13. 49. 49 HP musi mieć w odpowiednim momencie i w odpowiednim miejscu Yamask, by móc go ewoluować. Oczywiście ci, którzy grali w Pokémon Sword i Shield, dobrze wiedzą, jak to wygląda. Jednak zanim przejdziemy do jajek, spójrzmy na to, co nam Niantic przygotowało w tej sekcji. Jeśli myślicie, że to jest dobra oferta, to raczej się mylicie. Jeśli myślicie, że to jest dobra oferta, to nie wiem, gdzie się urodziliście. Jeśli to jest dobra oferta, to nie wiem, czy my się w ogóle powinniśmy znać. Kto w ogóle wymyślił te boksy, nie mam bladego pojęcia. Ale osoba lub grupa odpowiedzialna za to powinna ponieść konsekwencje, bo spójrzcie w tej chwili na ekran, jak wyglądały boksy w tamtym roku. Rozumiem, inflacja. Rozumiem w ogóle, że jest ciężko. Oni nie dość, że zmienili zawartość boksów, to jeszcze podwyższyli cenę. Pamiętacie boks, w którym było 24 raid passy i kosztował 1480 coinów? A później oczywiście tej wartości 24 nigdy nie widzieliśmy. Zmniejszało się do 18, 14, ale to wciąż był świetny box. Co oni chcą zrobić? Box, który był przed tym eventem, był o wiele lepszy. I tak wam powiedziałem, kupiłem ponad 30 tysięcy coinów tylko po to, żeby zdobyć jednego Pokemona. Na szczęście nie muszę korzystać z tych boxów, bo zrobiłem tutaj, zachomikowałem nasze inkubatory, które były we wcześniejszych boxach i przeczekałem do tego momentu. I w pierwszej kolejności oczywiście wyklujemy dwunastki i tam dziesiątki, które mi zostały, ale mam w zapasie ponad 50 inkubatorów, które wykorzystam i już zaryzykuję na rzecz naszego eventu i kupię więcej, jeżeli mi się to nie uda. Ale Shiny Noibat. Shiny Noibat, dla niektórych oczywiście w tej chwili już został odkryty i wykluty, robi furorę, a obecnie Pokemon GO. I mimo że event trwa prawie 2 tygodnie, będę starał się to osiągnąć, czyli zdobyć tego Noibata. I miejmy nadzieję, że 50 jajek mi wystarczy. Także wyczekujcie odcinka z maratonu, w którym zobaczycie wykluwanie 100 jajek, siódemek w Pokemon GO. I co jest fajne, to że wszystkie Pokemony są na jednym poziomie rzadkości. Także normalną formę mamy szansę zdobyć bez niczego i oczywiście każdy jest na równi. Każdy ma po 20% szans na to, że zdobędziemy go z jajka. Tyle czy wypadnie Shiny, to już jest inna sprawa. Halloween 2022 Event, część druga. Startuje oczywiście w późniejszej części tego eventu, czyli od 27 października. I oczywiście trwać będzie do końca samego eventu, czyli do godziny 10 1 listopada. Tutaj już robi się ciekawie, bo zwróćcie uwagę, że mamy nowe debiuty i mamy aż 5 Pokemonów, które mają pierwszeństwo, jeśli chodzi o poszukiwanie ich unikalnych sztuk.
Przede wszystkim, żeby tu Was troszkę uświadomić, to na ekranie widzimy w tej chwili Vulpixa Shiny, Gengara Shiny i Pumpkaboo Shiny. Jednakże nie widzimy, żeby był Ninetales Shiny, jak i też Gourgeist. Po prostu ewolucja jest jedną formą zdobycia tych Pokemonów. I zarówno oczywiście, jak i też Ninetales może być Shiny wraz z tą jego koloratką, tak samo i Gourgeist, który ma oczywiście tutaj bodajże muszkę i czapeczkę, będzie mógł być właśnie tylko i wyłącznie otrzymany w ramach ewolucji naszego Pokemona. Pumpkaboo, jeśli zobaczycie, bo on jest w czterech różnych wariantach rozmiarowych. I tylko i wyłącznie forma największa, czyli XL. I zobaczycie różnicę na ekranie, jeżeli go zobaczycie, to ten Pokémon jest najlepszy, jeśli chodzi o PvP. I oczywiście, jak zauważyliście, jako premierę, po raz pierwszy raz tego eventu mamy tutaj Pumpkaboo Shiny i to jest premiera. Jego design jest stworzony na fioletowo. Ten kolor jest moim ulubionym kolorem. Na pewno będę na niego polował. A na szczęście jest na dziko, więc czemu z tego nie korzystać? A sam Gengar w czapeczce, która wcześniej nie była prezentowana, również on sam może być shiny, ale jego prezencja jest tylko na rajdach. Także ci, którzy potrzebują Gengara w unikalnym stroju, który oczywiście tą czapeczkę straci, jeżeli go ewoluujemy w wersję Mega, także oczywiście każdy Pokémon, który ma wersję Mega i w najwyższej formie ma strój, traci ten strój w momencie, kiedy go ewoluujemy. To, co się zmienia podczas tego eventu, to oczywiście są spawny. I różnica między pierwszym eventem a drugim jest niewielka, ale są znaczące różnice. W tym przypadku mówimy o Pikachu, który ma halloweenową czapeczkę. Vulpix jako nowy to jest bez gadania po prostu moment dla osób, które po prostu uwielbiają tego Pokemona, by zgarnąć i polować na wersję Shiny. Bo sam Ninetales oczywiście w Shiny formie, kantoński, jest biały, więc biały w koloratce może wyglądać przekozacko. Ponadto mamy Piplapa w czapeczce halloweenowej. Jeśli chodzi o rajdy, jest nieznaczna różnica, ale zawsze. Tier trzeci posiada tutaj Gengara w czapeczce unikalnej i Drifblim obecnie nie ma czapeczki, a dopiero za tydzień będzie ją miał. Także na Drifblima w czapeczce Shiny możemy polować. Tu jedynym błędem, który widzę, to jest to, że Phantump jest na tierze trzecim, co jest oczywiście niezgodne, bo Phantump jest na tierze pierwszym. Biorąc pod uwagę całość eventu w dwóch częściach, powiedziałbym, że to jest bardzo dobry event. Nie świetny, bo musimy tutaj wyłączyć z mojej opinii boksy <laughs> przede wszystkim. I chyba tylko boksy tutaj rujnują wszystko, ale poza tym jest to świetny event. I pamiętajcie, żeby wziąć w nim udział w trakcie, kiedy on trwa, czyli do 1 listopada. To jest ważne, żeby mieć szansę na zdobycie unikalnych Pokemonów, na które możecie polować. Co więcej, może Was to zainteresować, ale w sobotę o godzinie 16 startuje stream na Twitchu. Zachęcam oczywiście, bo podczas niego możecie zgarnąć kod do znajomych i jeszcze kilka może nagród się znajdzie. Także zapraszam serdecznie na odwiedziny mojego kanału właśnie w tych godzinach W dniu sobotnim 22 października. I nie zapomnijcie odebrać boksa z Prime Gaming, bo ja już to raz zrobiłem i żałuję, bo straciłem Raid Passa. To jest tyle w tym odcinku. Zostawcie lajka, subskrypcję, jeśli cenicie moją twórczość na tym kanale i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Heja!